Kiedyś latałem z dupami jak pojebany pudel. Teraz wciskam gaz do dechy i robimy nowy numer. Każdej byłej nie pamiętam, bo już taki ze mnie dureń, że ta była pierdolnięta, ma do dzisiaj stary numer. Stary gazu, spotkamy ich na skrzyżowaniu. Wilk na pazur, robimy ich od razu. Światła radiowozu gonią, kiedy lecę z dwieście. Tu to ironią, kiedy znikło światło blue. Mamy hajs ludzi z wyścigu o pieniądze jak ze snu. W nocy w mieście na liczniku, razem siedzę z moim crew. Kiedy dym spod opon leci, gaźnik no robi tu tu. Na skrzyżowaniu się minął wilk z watachą cieni. My z jedną misją, pieniądze, marzenia do spełnienia. Dym spod naszych opon zostawia szlak historii. Silnik krzyczy nocą, w tej grze są tylko wojny. Prujemy dziki asfalt, światła znów za nami. Wilcze oczy w lusterkach, ale lecimy sami. Światła błysną na niebie, nie zatrzyma nas nikt. Noc woła nas do gry, prędkość to nasz zysk. Radiowozy migają, w głowie tylko plan. Za zakrętem znikamy, znowu idziemy w tan. Miasto nasze pod nogi, tętni jak nasza krew. Adrenalina do żył, nocą spełniamy sen. Prujemy dziki asfalt, wilk znów za nami. Wilk ma głos, robimy ikonozę. Razem siedzę z moim crew. To mi ranią, kiedy lecę. To mi ronią, kiedy lecę. To mi ronią, kiedy zniką stoją, kiedy upił. Nocy w nich robił. Mamy hajsu dziś w wyścigu o pieniądze jak ze snu. W nocy w mieście na liczniku, razem siedzę z moim crew. Kiedy dym spod opon leci, gaźnik no robi mu to tu. Na skrzyżowaniu się minął tu tu. Na skrzyżowaniu się minął wilk z watachą cieni. My z jedną misją, pieniądze, marzenia do spełnienia. Dym spod naszych opon zostawia ślad historii. Silnik krzyczy nocą, w tej grze są tylko wojny. Prujemy dziki asfalt, światła znów za nami. Wilcze oczy w lusterkach, ale lecimy sami. Światła błysną na niebie, nie zatrzyma nas nikt. Noc woła nas do gry, prędkość to nasz zysk.